Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Kawa, Ciastka i Medycyna. I to jest pierwszy odcinek, który nagrywam dla Was już jako lekarz stażysta, który rozpoczął staż. I też chciałem w tym odcinku co nieco na temat tego, jak wygląda staż podyplomowy, Wam powiedzieć. Ale z drugiej strony impulsem do nagrania tego filmu była też dzisiejsza informacja, z której wynika, że najprawdopodobniej Wy, przyszli młodzi lekarze, nie doświadczycie czegoś takiego jak staż podyplomowy, bo zgodnie z zapowiedziami pana wiceministra zdrowia Piotra Brombera chcą zlikwidować staż podyplomowy i to jest też przyklepane przez Kraum, czyli ten kongres, czy tam jak to tam się nazywa, rektorów uczelni akademickich, i mój były rektor, sam profesor Marcin Gruchała, potwierdzał, że chcą zlikwidować staż podyplomowy. No to parę słów z mojej strony, co na ten temat myślę. Po pierwsze, myślę, że to jest duży błąd i to jest duży problem będzie, ponieważ właśnie staż podyplomowy jest absolutnie unikalnym doświadczeniem wchodzenia w szpital, wchodzenia w leczenie pacjenta na poziomie, na którym tego nigdy do tej pory nie było na uczelni. I tak jak na uczelni medycznej jest ten tak zwany szósty rok, który jest nazywany rokiem stażowym, to to jest gówno, a nie rok stażowy. I mówię to w stu procentach, kładąc wam dwie ręce, mówię, to jest gówno, a nie rok stażowy. Dlaczego? Bo nadal ten rok stażowy robicie w szpitalach, w klinikach waszego uniwersytetu, które są po pierwsze klinikami uniwersyteckimi, które są przeładowane studentami, które są przeładowane stażystami, przeładowane rezydentami. Więc w tym momencie jest bardzo, bardzo dużo osób, które chce się czegoś nauczyć, a niekoniecznie wystarczająco osób, które mogą poświęcić wam czas, cokolwiek wam wytłumaczyć. Znaczy to, że macie mało do roboty, no bo jeszcze nie jesteście w stanie nic zrobić z pacjentem, bo to nie jest jeszcze staż. Wy jeszcze nie macie prawa wykonywania zawodu, nawet na ten okres tymczasowy, nie macie nic, więc możecie tylko chodzić i pomagać w najprostszych rzeczach, badaniu pacjenta i tak dalej. Więc z jednej strony jeszcze nic nie możecie zrobić, z drugiej strony robicie to w miejscu przeładowanym ludźmi, gdzie osoby, lekarze są zmęczeni studentami i nie mają siły wam tłumaczyć pewnych rzeczy, uczyć was tych rzeczy, a wy z drugiej strony nie macie dużego pola do popisu. Jeżeli traficie na świetną jakąś klinikę, i to muszę przyznać, z całego mojego roku szóstego stażowego, cztery tygodnie, które spędziłem w klinice geriatrii tkanki łącznej U C K, to były najlepsze cztery tygodnie. Byliśmy włączeni w proces diagnostyczny, pomagaliśmy lekarzom prowadzącym i to było naprawdę świetne. Ale to była jedna klinika ze wszystkich innych, które potem robiliśmy.
Czyli tak naprawdę reszta tego szóstego roku to było stanie i podpieranie ścian i rzadko kiedy naprawdę cokolwiek sensownego. Rzadko kiedy. Tak można powiedzieć, że to jest to samo, co na studiach od lat cztery w górę, oprócz tego, że były seminaria. Czyli na szóstym roku nie ma seminariów, ale za to jest yy, zajęcia praktyczne, które tak naprawdę no, są rzadkie, są niczym tak naprawdę. No i to mógł, muszę Wam powiedzieć. Więc ja co mógłbym proponować? Zlikwidować szósty rok, zostawić staż. Bo staż daje Wam tą wyjątkową możliwość, że wyrywacie się poza Wasz uniwersytet, poza to hermetyczne środowisko przeładowane ludźmi do pracy i widzicie prawdziwe życie w konkretnym szpitalu. Staż pozwala Wam również poznać szpital, w którym na przykład kiedyś byście chcieli robić specjalizację, tak? Zaczynacie się uczyć, kto jest kim, o co tu chodzi, jak załatwić pewne rzeczy, bo nie wszystkie procedury robi się tak samo. W niektórych szpitalach trzeba samemu coś tam ułatwić, w innych zlecacie to komuś, temu czy innemu, jakiejś pani sekretarce czy komuś, tak? Więc to wszystko ma znaczenie i właśnie ten staż podyplomowy jest ważny, żeby się w tym zorientować. Ja zacząłem swój staż, no bo teraz już skończmy ten temat tego hot newsa, czyli tego, że chcą zlikwidować staż podyplomowy. Jeżeli zlikwidują go faktycznie teraz, to okaże się, że moi znajomi rok młodsi szybciej niż ja uzyskają pełne prawo wykonywania zawodu, bo uzyskają je jeszcze w momencie, kiedy ja będę miał jeszcze miesiąc stażu, bo staż trwa trzynaście miesięcy do skończenia. No i tak naprawdę zaskutkuje to kumulacją dziewięciu tysięcy studentów na cztery tysiące miejsc rezydenckich, więc nie mam pojęcia, jak oni chcą wyjść z tego y, zamieszania i nie mam pojęcia, jak to się zakończy, ale y, fakt jest taki. Plan Ministerstwa Zdrowia jest taki, żeby jak najszybciej zlikwidować staż podyplomowy. Niestety. Ale wróćmy do mnie. <laughs> O Jezu. No, no mnie, no bo chcę wam opowiedzieć w końcu, jak jest na tym stażu. A więc mój staż podyplomowy zacząłem od pierwszego października i staż podyplomowy robię w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym imienia błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki we Włocławku, bo Włocławek to jest moja miejscowość rodzina, z której pochodzę, jak i miejscowość, w której mieszkam, do której się sprowadziłem po tym, jak skończyłem moją sześcioletnią edukację w cudownym przybytku nazwanym Gdańskim Uniwersytetem Medycznym.
Więc Włocławek. Włocławek jest to miasto wielkości, no tak, jeżeli chodzi o liczebność, troszkę ponad sto tysięcy mieszkańców i nasz szpital ma rangę szpitala wojewódzkiego, choć tak naprawdę no, nie jest to tak duży szpital, jak można by myśleć. Jest to też szpital, który no, jak większość mniejszych szpitali poza dużymi ośrodkami, gdzie studenci po skończeniu studiów łażą drzwiami, oknami, byle tylko móc zrobić staż, no to to jest raczej szpital, w którym stażystów jest mało i w którym też są no, problemy kadrowe, jak w większości średnich i małych szpitali w Polsce. Więc zdecydowałem się robić tam mój staż podyplomowy i powiem Wam szczerze, po tym pierwszym miesiącu jest, no kompletnie nie spodziewałem się, że to będzie aż tak intensywne tygodnie, tak intensywne dni, bo mój staż rozpocząłem na, na, na chorobach wewnętrznych jako pierwszy blok, pierwszy dział, taki pierwszy tam, tam cząstka stażu, którą chciałem zrealizować, no to były choroby wewnętrzne z takim docelowym myśleniem, że chciałbym, żeby te choroby wewnętrzne zrobić na kardiologii, no bo dosyć mocno rozważam, żeby zrobić kardiologię. No ale okazało się, że w szpitalu są takie niedobory kadrowe na jednym z oddziałów wewnętrznych, że absolutnie tam zostałem skierowany, żeby tam zacząć pracę. I powiem Wam, jestem zachwycony. Jestem zachwycony tym, że przychodzę i trafiam po pierwsze na bardzo fajny zespół, gdzie czuć, że jest to zespół. Każdy sobie pomaga, choć też jest problem, bo na przykład mało tam jest lekarzy, którzy pracują tam od poniedziałku do piątku. Na przykład jedna pani doktor jest od poniedziałku do środy, jedna pani doktor jest codziennie, ale tylko do którejś godziny. Na przykład szef kliniki też jest do którejś godziny, bo potem idzie na stację dializ i tak dalej, i tak dalej. Więc koniec końców y, można powiedzieć, że ja jestem praktycznie jedyną osobą, która tam y, dosyć regularnie siedzi dzień w dzień. Ale naprawdę trafiłem na fajny zespół, po pierwsze. I po drugie, interna w całej swojej rozległości, czyli wszystkie możliwe rzeczy kliniczne. Można powiedzieć, że całe studia uczyliśmy się interny, bo interna była tym najważniejszym przedmiotem, te mniejsze specjalizacyjne, takie bardziej przedmioty, wszystkie wchodziły w skład interny. I tutaj w końcu człowiek ma okazję się wykazać. Pierwsze chyba dwa dni głównie pomagałem innym lekarzom, zaglądałem przez ramię, co robią, kogo prowadzą i tak dalej. Natomiast już praktycznie od trzeciego dnia stażu dostałem własnych pacjentów. Miałem dwóch pacjentów, których prowadziłem. Oczywiście zawsze pytałem się, a to to, a to to, ile, jaka dawka tego, a co można tu jeszcze zrobić, a czego nie.
Ale bardzo szybko zostałem wdrożony w takie, taką codzienną pracę oddziału i miałem jakby swój kącik roboty, którym się zająłem, że to nie jest już coś takiego, że siedzicie komuś za plecami, a dlaczego tak, a dlaczego tak, tylko macie swoich pacjentów, bierzecie ich i robicie i pracujecie nad tymi pacjentami. I teraz można powiedzieć, że doszedłem do etapu, w którym teraz jednocześnie miałem aż pięciu pacjentów. No i tych pacjentów głównie prowadzę ja, oczywiście konsultując różne decyzje kliniczne, czy też potem końcowy wypis pacjenta, ale można powiedzieć, że od przyjęcia pacjenta cała hospitalizacja prowadzę ją ja, czyli ja z pacjentem codziennie rano idę z pacjenta zbadać, z pacjentem porozmawiać. Ja analizuję codziennie wyniki badań laboratoryjnych. Dalej też zlecam kolejne nowe badania, nie tylko laboratoryjne, obrazowe. No i też właśnie uczymy się wtedy, jak co robić, bo na przykład jedno badanie można zlecić tylko w systemie, ale niektóre badania trzeba dodatkowo coś tam wydrukować albo gdzieś zadzwonić i umówić badanie, tak? Na przykład wszystkie te badania gastroskopowe, kolonoskopowe muszą być umówione. Podobnie też pytania o kiedy można zrobić tomografię, to to nie wszystko nie wygląda tak, że jak uczymy się, że trzeba zrobić tomografię. No okej, ale żeby zrobić tomografię, trzeba po pierwsze ją umówić, trzeba pacjenta do niej przygotować i tak dalej, i tak dalej. Więc badania, potem są zlecenia leków, czyli te wielkie papierowe karty zleceń, które się przebija, podbija, wpisuje leki, wycofuje leki. To wszystko jest też coś, co robię. No i dalej do tej pory przez chwilę nie było obchodów, bo było nas tak mało. Teraz w wyniku trochę zawirowań mieliśmy więcej łóżek, bo i drugi oddział wewnętrzny był chwilowo przymknięty. No i te obchody były i naprawdę to było fajne, żeby móc referować przed kierownikiem oddziału, że to jest mój pacjent, to to, zrobimy to, myślimy o tym, co zrobić. I to jest naprawdę świetne uczucie też odpowiedzialności za chorego i też tego, że mamy w końcu swoją pracę. I jak badamy i tak dalej, leczymy pacjenta, to też na końcu pacjenta wypisujemy, piszemy tą całą epikryzę i to jest naprawdę świetna możliwość. Dlatego polecam Wam oddziały chorób wewnętrznych. To jest właśnie taki creme de la creme medycyny, czyli wszystkie niedokrwistości, wszelkiego rodzaju jakieś zaburzenia wodnoelektrolitowe, nudności, wymioty, jakieś wrzody żołądka, yy, infekcje układu moczowego bardzo częste, no po prostu wszystko, co się da, a też pacjenci skomplikowani, złożeni, często wielochorobowi, przyjmujący wiele leków, więc każdy pacjent to jest kolejna jakaś taka zagadka kliniczna do rozwiązania, coś naprawdę niezwykłego. No właśnie, więc jak możecie zauważyć, nie próżnuję i porównuję to do wielu moich znajomych, którzy robią staż w jakiejś dużej klinice i piszą mi jedenasta czas do miasta. Ja mówię jedenasta?
O jedenastej to ja tak naprawdę mam jeszcze tyle do zrobienia rzeczy, porobić wypisy, jeszcze dodatkowe zlecenia, podzwonić, połatwić różne sprawy, że jak ja pomyślę, że oni co, o jedenastej idą do domu, to jest dla mnie jakiś absurd, ale no z tego też wynika, że często oni nie mają własnych pacjentów, których prowadzą. No po prostu nie mają, bo albo jest tak dużo lekarzy, albo też może jest taka strategia trochę ograniczonej odpowiedzialności i zaufania do stażystów. U nas wydaje mi się, że po prostu warunki kadrowe są na tyle niesprzyjające w szpitalu, że po prostu każda para rąk do pracy, no to jest zbawienie i każda osoba, która przyjdzie robić staż, na pewno będzie miała dużo do roboty, ale dzięki temu, że macie dużo do roboty, to naprawdę bardzo dużo się uczycie, jak sobie dawać radę. Rozmawiałem na przykład z Magdą G F Med Student jakiś czas temu na Instagramie i bo coś mówiło się o tym, o wystawianiu recept pacjentom, no bo jak ja wypisuję pacjenta, no to wypisuję pacjentowi również, wystawiam receptę na leki, no w związku z tym, no, że go wypuszczam i nie wiem, jakaś antybiotykoterapia musi być jeszcze doustnie kontynuowana, więc no wystawiam normalnie em, receptę, więc Magda była zdziwiona, o jeny, receptę, my nie wystawialiśmy nigdy recept, my nie prowadziliśmy sami pacjentów, no i na przykład trzy też, nie wiem, nie wystawialiśmy skierowań i tak dalej, i tak dalej. No ja to robię. Ja, można powiedzieć, robię wszystko tak samo jak inni lekarze na oddziale, no z tym, że ja no wszystko praktycznie co robię, no to w dużej mierze również konsultuję z nimi, dopytuję się, no bo, no bo jeszcze tego wszystkiego uczę się, ale to daje ogromną satysfakcję. I też ogromną satysfakcję daje w końcu praca z pacjentem, bo rok covidowy i te lata stażowe, kiedy nie było takich twoich, twoich pacjentów, no to był czas, kiedy w, no, w ograniczonym stopniu można było właśnie no, wdrażać się w tą pracę, tak? W pracę, która oprócz tych wszystkich niuansów, tych badań, zleceń i mnóstwa papierkowej i komputerowej roboty, to jest przede wszystkim bycie z pacjentem, rozmowa, e, pocieszenie i to naprawdę na samym początku trafiłem naprawdę na pacjentów, którzy dodawali mi skrzydeł, którzy po prostu cieszyli się na mój widok i mówili mi bardzo dużo ciepłych słów, dziękowali, ale też no, bardzo chwalili i to było naprawdę bardzo miłe i budujące i mam nadzieję, że to też pozwoli mi ta pamięć o nich no, wytrwać w takiej empatii, że gdzieś w natłoku pracy o tym wszystkim nie zapomnę, no bo łatwo posiedzieć i pięć dziesięć minut rozmawiać z pacjentem w momencie, kiedy pacjentów masz dwóch, ale w tym momencie już mam na przykład pacjentów miałem pięć i sam widzę, że już nie siedziałem i nie rozmawiałem z nimi tyle czasu, no jak wtedy, kiedy tych pacjentów miałem mniej, więc no to pozwala nam trochę zrozumieć różnego rodzaju realia. No podobnie yy, Tu wszystko tak będzie działało i też wydaje mi się, że też zakres obowiązków, które będziemy mieli, no to też zależy, w czym się całkiem dobrze czujemy. No na przykład ja na internie czuję się całkiem nieźle, ale jeżeli trafię na jakiś taki oddział, nie wiem, jakiejś ginekologii, o której nie mam zielonego pojęcia, albo chirurgii, no to już na pewno tak nie będzie, a może dużo bardziej po prostu będę siedział w tej papierkowej robocie, ale niekoniecznie miał tutaj coś do czynienia z leczeniem pacjenta. Ech. Tak myślę jeszcze, o czym Wam odnośnie tego stażu powiedzieć. To o tym, jak wygląda, co jest po studiach, że staż trwa tyle miesięcy, że tam są takie różne oddziały, to na pewno wiecie, ale przede wszystkim chciałem się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami. Ja na pewno też po pierwszych dniach stażu pamiętam, że miałem straszne schizy, że ojeny, nie zleciłem pacjentowi tego, nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego, a potem sobie zdajesz sprawę, że tak naprawdę jeżeli pacjenta ileś tam dni trzymasz, to badanie pewnych parametrów dzień po dniu, dzień w dzień jest na przykład bez sensu i takie C R P przy infekcji badasz jednego dnia, a potem badasz za trzy dni, jeżeli jest włączone odpowiednie leczenie, no bo nie ma sensu badać tego powiedzmy ciągiem dzień po dniu, no bo to jest białko, które jest produkowane i ono też tam wykładniczo rasta, potem spada, więc na spokojnie, że to jak czegoś zapomnisz zlecić, to nie znaczy, że tutaj świat się zawali i, i, i będzie już katastrofa. No i, i to daje mi naprawdę takie mega poczucie też satysfakcji to, że ja widzę efekty działania. Na przykład przyjąłem pacjentkę, która była naprawdę w dosyć średnim stanie ogólnym, pani była przymroczona, w ogóle nie można było z nią nawiązać kontaktu. Na większość pytań odpowiadała nie wiem, albo coś w tym stylu, albo tak, nie. A następnego dnia po przyjęciu, po włączeniu leczenia, po nawodnieniu, po antybiotykoterapii włączonej, ja przychodzę do sali, a pani ze mną rozmawia, śmieje się, żartuje i okazuje się, że tak naprawdę no, to ten ciężki stan chorobowy i, i brak włączenia tego leczenia był przyczyną tego, że pani była taka, a nie inna w kontakcie, a potem włączenie leczenia sprawia, że po prostu pacjent staje się dużo lepszy, że on się poprawia. Więc to też jest e, ogromna satysfakcja, że jeny, to co robię działa, pomaga. Więc tym bardziej teraz tak na koniec, bo nie chcę, żeby ten film był za długi, mm, ciężko mi słyszeć o tym, że planowane jest no, tego stażu usunięcie, zwłaszcza że no, będzie duży problem z rekrutacjami na specjalizację, no bo będą jakby dwa roczniki, które jednocześnie będą to robić. Więc ja sobie akurat Nie mam nic do zarzucenia, bo jestem w szpitalu, w którym nie ma dużego natłoku studentów, osób chętnych na rezydenturę, więc najprawdopodobniej na tą rezydenturę, na którą chcę się dostać, się bez problemu dostanę. Ale jeżeli chodzi o większe ośrodki, mniejsze miasta, no to może być tutaj już spory problem. Wydaje mi się też, że brak stażu może mieć problem w przypadku chęci wyjazdu za granicę, bo w części, wydaje mi się, szpitali staż taki podyplomowy ukończony jest niezbędny, więc może się okazać, że pomysł usunięcia stażu podyplomowego jest też pewnego rodzaju utrudnieniem, żeby potem robić no, dalsze kształcenie czy pracę już dla młodych lekarzy za granicą. Nie wiem do końca, nie znam się na tym, bo też nigdy nie planowałem wyjeżdżać za granicę, więc to się wszystko okaże. Tymczasem to wszystko, co chciałem Wam mniej więcej powiedzieć. Jeszcze w przyszłości planuję film, w którym porównam jeszcze pracę w małym, a większym szpitalu, no bo jest sporo różnic, jest sporo różnic też na etapie nawet samego do tego stażu, no, przyjścia na staż. To może nawet, no, jest dużo, dużo w każdym razie różnic i na ten temat chciałbym prędzej czy później nakręcić film. Tymczasem serdecznie zachęcam Was do komentowania, co myślicie na temat usunięcia tego stażu podyplomowego, bo ja jestem zaskoczony dosyć negatywnie tym pomysłem. Z jednej strony fajnie, napływ lekarzy, no, no najprawdopodobniej no, fakt, że jest ograniczona ilość miejsc w dużych miastach, skłoni tych absolwentów do pójścia gdzie indziej, nie wiem, do swoich miast, z których pochodzą, jakichś mniejszych miejscowości. Możliwe, że to pozwoli trochę wysycić te mniejsze szpitale lekarzami, ale no też to nie może być tak, że to jest wbrew czyjejś woli. Ja do Włocławka chciałem iść i przyjmuję wszelkie konsekwencje, na przykład tego, że jest tu dużo więcej pracy niż w dużej miejscowości, w dużym mieście, w dużej klinice, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, ile czerpię i zyskuję na tym, że tu jestem, więc no. A z drugiej strony w momencie, kiedy dziewięć tysięcy osób nagle będzie mogło iść na rezydenturę, na specjalizację, ilość miejsc jest ograniczona, coś będą musieli ze sobą zrobić, więc no nie mam pojęcia, jaki będzie skutek dla całego systemu. Ale taki pomysł jest i takim newsem z dzisiaj właśnie świeżym chciałem się z Wami podzielić.
Tymczasem kończę. Jutro idę dalej na staż, dalej do moich pacjentów, zobaczyć, co u nich słychać, co w badaniach kontrolnych i tak dalej, i tak dalej. I przynajmniej do połowy grudnia będę na internie, potem zacznę staż z pediatrii. Też jestem bardzo ciekawy, jak tam będzie. I będę się starał co jakiś czas dać jakiś taki update, jak się żyje, jak się pracuje, no żebyście mieli trochę wgląd, chociaż tak jak mówię, okazuje się, że najprawdopodobniej, jeżeli jesteście na piątym, szóstym roku, nie doświadczycie stażu podyplomowego, ale może te pierwszy w takim razie rok rezydentury będzie dla Was takim podobnym wprowadzeniem w szpital, więc mam nadzieję, że ten film tak czy siak nie straci na aktualności. Trzymajcie się. Cześć.